Witajcie ludeczki, z tej strony SłaWieczny i zapraszam was na kolejne przygody na moim druidzie w grze Broken Ranks. Tak, i tym razem w tym filmiku już będą przygody, bo w poprzednim się witałem po długiej, długiej przerwie, a teraz pokażę wam moje przygody, kontynuujemy na SłaWieczny. Jak już wspominałem w poprzednim filmiku, przy powitaniu i przy ogarnianiu tego, co się <laughs> działo przez ostatnie dziewięć miesięcy na Brokenie, a trochę się działo, a ostatnim eventem, który nam teraz się właśnie kończy, jutro w poniedziałek, czyli trwa jeszcze no nie cały dzień, jest mordownia, czyli quest o nazwie Urodziny po Koldziemu. No to jest taki event, quest, on zawsze nam wchodzi tutaj w zakładkę questową i można go obserwować, tak, śledzić. Chodzi o walczenie na ringu. I jest to quest, żeby udać się do jednego z naganiaczy, żeby wziąć udział w wyzwaniu na ringu. Możesz podejść do łatwiejszego w pojedynkę lub dwie osoby, aby zebrać pełną drużynę i podjąć się trudniejszego. Albo zebrać, tak. My niestety już nie zbierzemy pełnej drużyny i nie pokażę wam, jak to jest bić w piątkę, niestety, bo już patrząc nawet przez ostatnią godzinę, dwie, zanim nagrywałem z ciekawości, to jak widać na wyprawowym czacie, już nikt nie szuka na mordownię. Wszyscy... O, sobie troszkę odbijemy, oddalimy ekran. Nikt już nie szuka na mordownię, już wszyscy wylatali te fyrki. Dostaje się, o, takie właśnie żetony w liczbie dziesięciu. Ja już pięć wylatałem solo. Zobaczcie, jak to wygląda. Póki co z, z dropów to mamy tropy, bo one wpadają. Mamy jakieś tam synergetyki, bo one też wpadają. O, to już miałem na sobie, bo jest podpisane. To też już miałem na sobie, to akurat mi nie wpadło. <laughs> Flaki nieumarłego zostały, bo z poprzedniego eventu z obserwatorem. I w każdym razie jesteśmy sobie w Trentis, wejdziemy sobie do naganiacza i mamy dwie opcje. Witaj ponownie, gotów na zabawę w mordowni? Pamiętaj, że wpuszczam razem tylko różne profesje. Tak, to jest akurat to, że nie możecie na przykład iść na dwa mosie, dwa, dwóch magów ognia, tylko muszą być różne profesje, na przykład łuk, mag ognia, albo voodoo i druid, coś w tym stylu. To jeżeli chodzi o łatwiejszą wersję. Jeżeli chodzi o piątkę, to możecie mieć też pięć profesji różnych. Ta sama mechanika, co przy wejściu na Macheta i, na Macheta i Tarula, tak? Musicie mieć pięć różnych profesji. Czyli nie mogą być na przykład dwóch rycerzy, voodoo, druid i barbarzyńca. Muszą być, nie wiem, barbarzyńca, łuk, druid, voodoo i moś na przykład, mag ognia. Przykładowo. My sobie wejdziemy na łatwiejszą wersję instancji. Pach, straciłeś fyrk. I pojawiamy się w mordowni, która się znajduje z tyłu, oczywiście na zapleczu baru Tąpnięcie w, w Dolnym Kemenak. Tutaj klikamy sobie tego, o, jak to, jakiś posąg, bo, bo, bożka. No sorry, coś tu się tak wyskakiło.
Jakiś komunikat w tle. I po kliknięciu pojawia się przeciwnik na ringu. Jest to matacz. Jeżeli chodzi o przeciwników, miałem gdzieś tą rozpiskę, kto dokładnie się pojawiał i kiedy, ale po prostu przy każdym kliknięciu na posąg ten przeciwnik jest mocniejszy, tak? Czasami jest ich paru, czasami nie ma, czasami jest jeden, ale mocny. Po prostu widzicie, skończyliśmy, znowu się tutaj świeci taki o, przy tym posągu, że można kliknąć i znowu się pojawia. Teraz jest to wściekły pies. Czyli na razie sypie nam, jak to widać, czempion. I oczywiście im wyższy poziom przeciwnika, im dalej klikamy, tym teraz, o, dostaliśmy tysiąc złota wcześniej, teraz trzy tysiące sto. Oczywiście doświadczenie się zwiększa i wszystko. No i teraz znowu dostaliśmy dwóch przeciwników. Jest to matacz i nie wiem, jaki jest drugi przeciwnik, zaraz się dowiemy, nie pamiętam. A, no tak, szaleniec. Czyli spokojnie sobie wyczekamy ataki. A teraz jeszcze... A, no tak, padł od... Tak, i dostaliśmy, widzicie teraz trzysta czterdzieści trzy doświadczenia, trzydzieści jeden psycho i sześć tysięcy trzysta złota. Czyli stopniowo, stopniowo dostajemy więcej. Tu już mamy na podglądzie mamy o, pająk leśny, pająk szary i acerodon. Czyli ten nietoperz z jaskiń. Czempion to już nie jest ech, taki łatwy. No nie, dobrze, to jest jeszcze dwa tysiące pięćset, to na spokojnie. Ach, nie złapaliśmy. No tutaj strasznie dużo plują i te pająki, i ten acerodon. Spróbujemy jego najpierw zabić, bo on ma najwięcej oczywiście życia. O, bardzo ładnie nam się udało. A tutaj te pajączki to już spróbujemy sobie powolutku. To są zwykłe pająki, także nie powinny nam tutaj za mocno przeszkadzać. Hmm.
No i super. I kolejna grupka zaliczona. O, i mamy drop synergetyka. Jest to Delanta i trop niepokoju. Na czwartej, tak, na, od czwartej grupki zaczynają już lecieć tropy. I przeważnie jest tak, że lecą tropy, a mało <laughs> leci tych niebieskich, zielonych i innych, ale tak to bywa. To jest właśnie taki urok mordowni. Tu może spaść wszystko. Czyli jeżeli macie w tym momencie, tak, Trevena, Cybulskiego i Acerodona, są to chempy, z nich może wpaść nie tylko to, co wpada z chempów, czyli te sety z szarfy nieistnienia i tak dalej, ale mogą wpaść też rarki z nich, niebieskie. Równo, równe a tym samym poziomom, co bossy. Bo Treven, Cybulski i Acerodon mają dwudziesty szósty, dwudziesty ósmy i dwudziesty ósmy poziom. I z tego, co pamiętam, rarki też mają jakieś tam poziomy, na których one mogą wpaść. I z tej, z tej grupki już mogą wpaść niebieskie rarki, chociażby dla peta. Tak? No ale zobaczymy. Co zajmiemy się biciem grupki. Odpaliłem już pieseczka, bo to już jest taka grupka, gdzie on może sobie podejść, ugryźć, zabić szybciej. No widzę, akurat idzie w Trevena, także w tego samego, co my postawiliśmy na kołku, więc... A nie, bez ataku. Super. Musimy tylko pilnować życia i nie powinno być źle. O, piesek idzie w górnego, dobrze. Ale pies zginął w pieska. Aj, trafię. Dobrze, górny powinien też już upaść. Miejmy nadzieję. Tak, udało się. Pięknie. Padł od koreczków i padł od krwaw. A my tutaj tego nietoperza ładnie, że zbiliśmy. Och, pięknie to wygląda. Fantastycznie w tym momencie. Także jak się uda. A nie, jednak przeżył, bo miał i osy, i korki, i krwawkę. Myślałem, że może padł. Padł teraz. I dostaliśmy trop niepokoju. Zobaczcie, że bardzo ładny exp również dla peta idzie, tak? Że fantastycznie. O, i przy okazji, o, popatrzcie. Przy okazji weszło nam zadanie tygodniowe. To jest to, co wspominałem w moim poprzednim filmiku, tak? Weszły zadania tygodniowe i dzienne. Oczywiście my już nie zdążymy, bo resetuje się w poniedziałek o czwartej, ale pokonaj przeciwnika o co najmniej, o co najmniej dwudziestym piątym poziomie i dostaliśmy jeden klucz. Gdybyśmy doszli do dziesięciu, byśmy mogli otworzyć pierwszą skrzynkę, tak?
Potem drugą i trzecią. No ale akurat nie mamy na to czasu. Wylosowaliśmy następnych i jest to Ichtion. Ichtion ma w sobie dwóch chempów. Jest to Tirsal wędrowny i Zębacz. Nie powinniśmy mieć problemu. Zależy tylko, w kogo najpierw iść. W Zębacza, bo ma najmniej życia. I zmienimy sobie troszkę, o tak, żeby nas nie bili. Och, jak pięknie, no fantastycznie. Chyba gierka wie, że nagrywam wam filmik, bo tak ładnie, o, daje. Trzeba się uleczyć. A, świetnie. Dobrze. Czy tu jest problem? Nie wiem, czy on padnie, czy chyba nie. Ojej, ojej, ojej. No strasznie nas tu biją, jak widać. Trzeba znowu sobie dać leczonko. No widzicie, nie padł. Ale na szczęście... O, o, to jest. Świetnie. Tutaj też trzeba coś wymyślić, żeby on nie podchodził, bo on strasznie mocno bije, jak zauważyliście. A jeszcze spróbujemy go przytrzymać. Tirsala wędrownego. O, osy są. Korki są świetnie. On teraz będzie dostawał. O, jeszcze pies. Super. Brawo, piesiu. I teraz można się zająć Ichtionem. Nie musimy się jeszcze leczyć. Pięknie. Mówię, jeżeli tylko korki wchodzą, to to jest fantastyczna grupka, bo naprawdę dostaje tutaj Ichtion i wszyscy naprawdę ładne obrażenia. Byle tylko wytrzymać ataki z dystansu, nie powinno być problemu. Teraz w tej turze już chyba padnie. Padnie w następnej, ale jeszcze sobie zdążymy uleczyć, żeby nie marnować potków. Hyc. A, pięknie. O, i dwadzieścia tysięcy doświadczenia, trzynaście tysięcy złota, dwa tropy lęku. Możemy zobaczyć, co jest następne. Zakażony wyjec. Tak. I nie na żarty. To już są na siedemdziesiątym piątym poziomie. Elity, o ile się nie mylę. Nie na żarty jest elitą. Zakażony wyjec jest chyba...
Tak, to jest chyba elita po prostu z, z krainy stali, z Heru Kratosa. I no my nie damy rady, to jest siedemdziesiąty piąty poziom, oni mają po pięć tysięcy sześćset życia, o ile dobrze pamiętam, a my druidem, no jeżeli oni pójdą we dwójkę, mają ten szczególnie wariat rozdziawioną pa-, z rozdziawioną paszczą, on po prostu rzuca tymi kamieniami chyba z jedenaście razy, tak fum, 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 jak karabin maszynowy. Nie da rady. Jeżeli on wszystko pójdzie w psa, to piesek, który ma no, tysiąc dwieście życia, to nie, nie damy rady. Także po prostu jak trafimy na taką grupkę, gdzie wiemy, że nie damy rady, to po prostu podchodzimy do Gzegra. Tak? Witaj na urodzinach tąpnięcia. A, widzicie. Coś tutaj cicho jak na urodziny, chce się dostać do gildii, sklep ze zwierzakami i chce wyjść z mordowni. Jak już mamy dość, już wiemy, że to nic z tego, że nie chcemy ginąć, chcę wyjść z mordowni i mamy opcję. Pamiętaj, że za kolejne wejście będziesz musiał zapłacić. Na pewno chcesz wyjść? I rozmyśliłem się, zostajesz w mordowni i na pewno bywaj. I możesz wybrać Trentis, Alavil, Kemenak. My sobie idziemy do Trentis i w ten sposób instancję mordowni zaliczamy za fyrk. I mamy jeszcze cztery fyrki. Tak to, moi drodzy, wygląda. Tak właśnie wygląda event mordowni, który już jest chyba drugi lub nawet trzeci rok na urodziny Brokena. Chyba drugi rok, bo Broken ma trzy lata, więc był rok temu i w tym roku. Tak, po roku bycia Brokena, zgadza się, jakoś tak. Albo może już trzeci raz jest mordownia. Oj, <laughs> czas leci. I w każdym razie, co nam spadło? Chyba nam spadła tak, Delanta na drugi poziom. No bo to jesteśmy niskim poziomem, to nam wpadają. No i mnie po prostu, aby mierzyć siły na zamiary, aby nie ginąć, to wtedy ma się z tego doświadczenie, psycho, jakieś tam dropy. No nie mieliśmy nic niebieskiego, ale póki co tak wygląda ten event właśnie. Mam nadzieję, że wam się spodobał. A póki co żegnam się z wami, moi drodzy. Będziemy na bieżąco kontynuować nasze questy i nasze przygody w Brokenie, ale to już na następnych filmikach. Zapraszam was póki co do subskrybowania, do oglądania, do komentowania, a ja żegnam się z wami na dzisiaj. Trzymajcie się, cześć, cześć.